Cześć, witaj serdecznie na kanale Świątyni Światła. Nazywam się Grzegorz Gunia. W tym odcinku powiem Ci, co robić, żeby pozbyć się negatywnych myśli. Negatywne myśli pojawiają się w głowie, ponieważ są blokady energetyczne, są blokady w DNA, są przede wszystkim blokady w podświadomości, które powodują to, że energia, która swobodnie powinna płynąć, zostaje zablokowana. Zostaje zablokowana, ponieważ pojawiło się w przeszłości jakieś zdarzenie, które spowodowało to, że powstał zator. I taka blokada uniemożliwia pełne doświadczanie boskiej energii, ponieważ zatrzymuje jej przepływ, naturalny przepływ, co z kolei powoduje to, że zaczyna narastać i wzbierać i pojawiać się dana emocja lub emocje. Także Twój stan zmienia się na negatywny, jeżeli myślisz o czymś lub robisz daną czynność, w której jest zawarta blokada energetyczna, która powoduje to, że czujesz się po prostu źle. I aby przede wszystkim to zmienić, to bardzo ważnym jest to, aby nauczyć się kontrolować własne myśli, aby przede wszystkim być w stanie reagować. Jeżeli wrzuca cię w negatywny stan, oznacza to, że twoje myślenie nie jest prawidłowe. Powoduje to zgrzyt i powoduje to przede wszystkim uczucie negatywności. W jaki sposób przede wszystkim skorygować to myślenie, bo to jest najważniejsza rzecz, w jaki sposób ty możesz skorygować myślenie, aby czuć się dobrze. Przede wszystkim Podstawową rzeczą jest to, żeby zaakceptować, w jakimkolwiek stanie znajdujesz się. Czyli akceptujesz przy pomocy bardzo prostej techniki. Jest to technika, w której masujesz sobie klatkę piersiową w tym miejscu. Około 80-90% emocji przechodzi właśnie tutaj przez te meridiany. Podczas akceptacji rozpuszczasz te emocje. Spróbuj. Spróbuj takiego prostego ćwiczenia. Pomasuj sobie klatkę piersiową i powiedz sobie na głos lub w głowie to, co czujesz. Zaadresuj jakąkolwiek emocję czujesz negatywną. Może to być złość. I prostą techniką, nawet jeśli czuję całą tą złość, to i tak jest ok. To i tak akceptuję siebie i kocham siebie takim, jakim jestem. Podczas tego prostego ćwiczenia, niesamowicie potężnego, rozpuścisz emocje i negatywną kulę energii, która uwięziła się w ciele. Spróbuj, a nie pożałujesz. To jest bardzo ważne, aby zmienić zapis energetyczny, aby przede wszystkim poczuć zmianę i poradzić sobie wyjść z tego negatywnego stanu, ponieważ ty nie jesteś tutaj, żeby cierpieć. Ty jesteś tutaj, żeby żyć najlepiej jak potrafisz, żeby mieć we własnym życiu najlepiej, jak jesteś w stanie sobie stworzyć i po prostu mieć.
Także to są proste rzeczy, ale niesamowicie skuteczne, które pomogą Ci zrozumieć to, że jeżeli nie czujesz się dobrze, czujesz się źle, to zaakceptuj to, co czujesz. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Kocham Cię, dziękuję, szanuję. Do usłyszenia w następnym odcinku.